Cześć wszystkim, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie z serii Back to School na moim kanale. Jeżeli mnie nie znacie, ja mam na imię Zuzia, Wy zawędrowaliście na kanał Zu i jeżeli jeszcze nie subskrybujecie mojego kanału, koniecznie naciśnijcie ten czerwony przycisk poniżej, żeby być już na bieżąco z każdym moim kolejnym filmem. Początkowo ten film miał być takim moim poradnikiem dla Was do liceum. Chciałam Wam opowiedzieć trochę o tym, jak jest w liceum, coś Wam poradzić, może powiedzieć Wam coś, co ja bym chciała wiedzieć, zanim do niego poszłam. I, I byłam bardzo ciekawa, co Wy chcecie wiedzieć na ten temat, także wstawiłam Wam na Instagramie taką skrzyneczkę z pytaniami, żeby się trochę zainspirować właśnie. Dostałam tych pytań naprawdę sporo, czego się w ogóle nie spodziewałam. Myślałam, że może dostanę dwa, trzy pytania, jakiś temat i to tyle, a dostałam naprawdę sporo pytań, więc widzę, że najprawdopodobniej stresujecie się tym pójściem do liceum i chcecie wiedzieć o tym jak najwięcej. Dlatego też ten film będzie w formie Q and A, aczkolwiek będę się rozgadywać na tyle, żeby podzielić się z Wami wszystkim, czym bym chciała się z Wami podzielić. Zacznę może od przedstawienia siebie i wszystkich szkolnych aspektów mojego życia, bo być może nie każdy mnie zna, e, może ktoś ogląda po raz pierwszy mnie, e, także cześć, jestem Zuzia i idę teraz do drugiej liceum, aczkolwiek jestem po dwóch latach w liceum, e, bo najpierw byłam w klasie zero, jeżeli chcecie wiedzieć więcej na ten temat, nagrałam osobny film. Ale mimo że jestem po dwóch latach liceum, to tak naprawdę jestem po roku takiego prawdziwego liceum, jeżeli chodzi o naukę, e, takiego liceum, do którego wyjdziecie, jeżeli skończyliście ósmą klasę. I ja jestem w klasie dwujęzycznej z językiem francuskim oraz angielskim i rozszerzam wspaniały biolchem. <laughs> To chyba tyle, co musicie o mnie wiedzieć. Od razu tylko zaznaczę, że wszystko, co tutaj powiem, to są tylko i wyłącznie moje doświadczenia, moje obserwacje. Tak naprawdę możecie pójść do liceum i może się tam okazać, że totalnie wszystko jest inaczej niż tutaj mówię, bo to wszystko zależy od waszego liceum, od ludzi, którzy tam chodzą, od nauczycieli. No jest naprawdę dużo aspektów, które po prostu wpływają na wasze życie w liceum. Ja tutaj mówię tylko i wyłącznie tak naprawdę o moim liceum, o moim doświadczeniu, e, także przepraszam, jeżeli nie będzie to adekwatne do waszego. I po tym długim wstępie przejdźmy już do pytań. Pytanie bardzo ogólne, które dostałam kilka razy, to czy jest ciężko, czy jest ciężej niż w podstawówce, czy jest dużo nauki i tak dalej, i tak dalej. I myślę, że tutaj wszyscy licealiści się ze mną zgodzą i wszyscy powiemy jednoznacznie, że tak, jest ciężko i zdecydowanie jest ciężej niż w podstawówce. Tutaj myślę, że to nawet nie zależy od liceum. Materiału jest więcej, materiał jest trudniejszy, nauczyciele są bardziej wymagający, przynajmniej w większości przypadkach. No i oczywiście dochodzą rozszerzenia. No a rozszerzenia logiczne są o wiele, o wiele cięższe niż podstawa. Materiału na rozszerzeniach jest tym bardziej dużo. Znaczy powiem Wam, że pierwsze liceum to jest jeszcze pół biedy, przynajmniej tak mi się wydaje po tym roku, bo jest bardzo dużo powtarzania tego, co już było w podstawówce.
Myślę, że najgorsze jeszcze przede mną. I polecam Wam od samego początku nastawić się, że w liceum będzie ciężej. Nie mówię tutaj o jakimś pesymistycznym nastawieniu, że nie dacie rady i tak dalej, ale o realistycznym. Będzie ciężej, musicie się z tym liczyć. Najprawdopodobniej zaczniecie dostawać gorsze oceny niż dostawaliście w podstawówce i to jest okej. Też jeżeli jesteśmy już przy temacie ocen, to nie męczcie się tylko po to, żeby dostawać piątki z każdego przedmiotu i mieć po prostu idealną średnią, bo to nie ma sensu. Skupcie się na przedmiotach, które są dla Was ważne, na Waszych rozszerzeniach, na przedmiotach maturalnych i Wasze zdrowie psychiczne i też zresztą fizyczne będzie w o wiele lepszym stanie, jeżeli nie nastawicie się na sam początek, że będziecie mieć ze wszystkiego piątki, bo to jest praktycznie niemożliwe. Pierwsze pytanie bardzo ogólnikowe, więc się dosyć mocno rozgadałam i przejdźmy już do tych pytań takich bardziej konkretnych. Czy to prawda, że dziewięćdziesiąt procent dziewczyn nosi torby w liceum? Ja bym powiedziała, że nie, aczkolwiek mówię, to jest już takie bardzo specyficzne pytanie i to wszystko zależy od dziewczyn, które chodzą do twojego liceum. U mnie powiedziałabym, że to jest tak pół na pół, niektóre noszą, niektóre noszą plecaki, ale tym w ogóle jakby się nie kierujcie, bo nikt was nie będzie oceniać przez pryzmat tego, czy macie plecak, czy torbę, także jeżeli chcecie torbę, bierzcie torbę, jeżeli chcecie plecak, bierzcie plecak i w liceum ani to, ani to dla nikogo nie będzie dziwne. Kolejne dwa pytania ze sobą powiązane. Jestem introwertykiem, jakieś rady dotyczące poznawania nowej klasy, jak się przygotować na pierwsze spotkanie z klasą, jak zaczęła się integrować? W zeszłym roku nagrałam osobny filmik o tym, jak zrobić dobre pierwsze wrażenie, także tutaj Wam go podanotuję. Ja szczerze polecę, żeby nawet jak jest się introwertykiem, to przełamać się trochę i trochę się zmusić do otwarcia, bo jeżeli będziecie zamknięci w sobie, jeżeli nie będziecie do nikogo zagadywać, to najprawdopodobniej też nikt nie zagada do Was. Pamiętajcie, że większość osób idzie do liceum otwarta na nowe znajomości, bo idzie do liceum sama, w sensie bez żadnych znajomych, więc nie jest nic dziwnego w tym, że podejdziecie do kogoś, zagadacie pierwsi i naprawdę polecam Wam to robić, bo na pewno nie wyjdzie z tego nic złego, a być może nawet znajdziecie znajomości na całe życie. Kolejne pytanie, nauczyciele oglądają zeszyty? Nie, raczej nie. Ja miałam jedną nauczycielkę, która oglądała zeszyty i była to nauczycielka od plastyki. A raczej nauczycieli w liceum już nie obchodzą takie rzeczy. Można mieć do polskiego zeszyt w kratkę. Znowu, mam wrażenie, że nauczycieli w ogóle już w liceum nie obchodzą takie rzeczy, aczkolwiek to jest takie pytanie, że bardzo to zależy od nauczyciela od polskiego, bo być może będzie mu to przeszkadzało, więc to naprawdę ciężko stwierdzić. Ile jest godzin lekcyjnych? Znowu to bardzo zależy od waszego liceum, od waszej klasy, od profilu. Ja na przykład porównując z innymi klasami z mojego rocznika mam trochę więcej godzin, bo rozszerzam nie tylko przedmioty biologia, chemia, ale rozszerzam też francuski i mam więcej francuskiego w tygodniu niż zwykła klasa. Dodatkowo mam na przykład dodatkową godzinę biologii, bo mam biologię po francusku. Także to tak naprawdę zależy od waszego profilu. Jak wyglądają relacje dziewczyny-chłopcy? Też jest ciężkie pytanie, bo to zależy na jakie dziewczyny i na jakich chłopaków traficie w klasie, ale na pewno bym powiedziała, że ja zauważyłam tą różnicę, że nie ma takiego podziału chłopaki-dziewczyny, bo jak byłam w podstawówce, to ja na przykład w klasie miałam taki duży podział chłopaki-dziewczyny, aczkolwiek wiem że też, że nie w każdej klasie tak jest.
A w liceum już po prostu nikt nie zwraca uwagi, czy to jest płeć męska, czy płeć żeńska, każdy gada z każdym i tyle. Czy większość dziewczyn się maluje i robi sobie paznokcie, jak patrzą na to nauczyciele? E, znowu, bardzo zależy od nauczycieli, bardzo zależy od dziewczyn, ale jednak powiedziałabym, że tak. Większość dziewczyn już chodzi normalnie pomalowana do szkoły. Niektóre bardziej, niektóre mniej, niektóre w ogóle. Jeżeli chodzi o paznokcie, to bym tak powiedziała pół na pół. A jeśli chodzi o nauczycieli, to według mnie nauczyciele mają totalnie wylane, czy ty malujesz sobie paznokcie na czarno, czy na różowo, czy w ogóle, czy malujesz się do szkoły bardzo delikatnie, czy bardzo mocno, nie wiem, kreski na pół twarzy. Naprawdę myślę, że nauczyciele bardzo mają na to wywalone. Jak zrobić pierwsze dobre wrażenie na nauczycielach? Ten temat też chyba zahaczyłam w tym filmie o robieniu pierwszego dobrego wrażenia. Ja bym powiedziała, że na pewno trzeba się dużo uśmiechać e, i to działa i na rówieśników, i na nauczycieli, bo po prostu e, zapamiętają Was jako sympatyczną osobę. Też bym polecała przez pierwsze kilka tygodni bardziej przyłożyć się do nauki, e, brać taki aktywny udział w lekcji, wiecie, nie gadać, zgłaszać się i tak dalej, bo no to jak Was zapamiętają nauczyciele po pierwszych kilku lekcjach, może przesądzić to, jak będą Was widzieć przez kolejne kilka lat. Jeśli nauczyciele dyktują i się nie dosłyszy, to można spytać, co tam miało być, czy już nie wypada. Na luzie. Ja też się ogólnie od zawsze tym stresowałam, ale naprawdę lepiej, żebyście zapytali, co tam miało być, czy może pani powtórzy, czy tam pan, niż żebyście nie mieli tego w zeszycie. Notatki robi się samemu, czy dyktują. To oczywiście znowu bardzo zależy od nauczyciela, ale faktycznie powiedziałabym, że w liceum jest więcej nauczycieli, którzy już tak nie dyktują słowo po słowie, ale albo wymagają od Was Waszej własnej notatki, na przykład mam nauczyciela, który daje nam czasami czas na lekcji, kiedy mamy sobie sami zrobić notatkę, ale są też nauczyciele, którzy mają troszkę wywalone, czy Wy będziecie mieć te notatki, czy nie. Oni sobie idą z lekcją i nie mówią Wam, dobra, to teraz zapiszcie to, to i to, tylko to jest w Waszym własnym interesie, czy Wy robicie notatki, czy Wy ich nie robicie. Wiecie, po prostu coraz więcej nauczycieli już Was traktuje jako osoby, które mogą sobie same o siebie zadbać i ich obchodzi tylko, czy Wy się nauczycie na sprawdzian, czy nie. A jaką metodą, sami sobie wybierzcie. Czy starsze klasy śmieją się z młodszych? Nie, totalnie nie. Nie, nie martwię się tym w ogóle. Ja w ogóle nigdy nie miałam sytuacji, żeby osoba ze starszej klasy na mnie jakoś krzywo spojrzała albo coś mi powiedziała niemiłego. Mam kolejne dwa pytania powiązane ze sobą. Jak jest na przerwach i przerwy są w klasie czy na korytarzu? A większość przerw bym powiedziała, że jest na korytarzu, przynajmniej w moim doświadczeniu. Aczkolwiek są czasami klasy otwarte, w środku czasami jest nauczyciel, czasami go nie ma i można sobie wejść do klasy wcześniej i też nikomu to nie przeszkadza. A jak na tych przerwach jest? Ja bym powiedziała, że tak jak sobie zadecydujesz, że jest. Właśnie, jeżeli jest klasa otwarta, możesz sobie wejść do klasy, nie wiem, zjeść coś, tam jest ciszej, możesz sobie gadać ze znajomymi. No przerwa to jest twój czas, więc tak naprawdę możesz z tym zrobić, co tylko sobie zachcesz. Czy polecasz duże zeszyty? Do jakich przedmiotów? Myślę, że do matematyki przydaje się duży zeszyt, do chemii, szczególnie jeżeli rozszerzacie, w ogóle do rozszerzeń myślę, że jest ok pomysł. Ale najlepszy pomysł do rozszerzeń to segregatory, a film o segregatorach już za tydzień.
I tak dobrnęliśmy do końca. Mam nadzieję, że rozwiałam Wasze wszelkie wątpliwości. A jeśli nie, jeśli nadal macie jakieś pytania, to oczywiście zapraszam Was do napisania ich w komentarzach bądź w wiadomości prywatnej na Instagramie. Chętnie Wam odpiszę, odpowiem e, i postaram się pomóc. Jeżeli ten film Wam się spodobał, nie zapomnijcie o łapeczce w górze, subskrypcji mojego kanału i do zobaczenia w kolejnym już bardzo niedługo. Pa, pa!